To jest Brands I T Audio. Słuchasz publikacji pod tytułem Kolejne ataki DDoS na Belgię. Rosyjski kolektyw hakerski uderza w infrastrukturę krytyczną. Belgijskie strony rządowe po raz kolejny stały się celem ataków typu Distributed Denial of Service, DDoS, co spowodowało tymczasową niedostępność kluczowych zasobów online. Ataki te, przypisywane prorosyjskiemu kolektywowi hakerskiemu NoName, stanowią kolejny przykład eskalacji cyberataków wymierzonych w infrastrukturę państwową w Europie. O poprzednich atakach pisaliśmy ostatnio na łamach Brandsit. Plac. Zgodnie z doniesieniami V R T News, najnowsza fala ataków DDoS dotknęła strony internetowe rządowych departamentów gospodarki i finansów, a także Europejskiej Organizacji Portów Morskich. Ataki te nastąpiły zaledwie dzień po podobnym incydencie, w którym ucierpiały strony internetowe MyGov B, Platforma Parlamentu Walońskiego oraz strona internetowa Federacji Walonii Brukseli. Chociaż te ostatnie strony zostały przywrócone do działania, powtarzające się ataki podkreślają utrzymujące się zagrożenie. Metodologia i motywacje. Ataki DDoS, jak sama nazwa wskazuje, polegają na zalewaniu serwerów docelowych ogromną ilością fałszywych żądań połączenia. To przeciążenie zasobów serwera powoduje, że staje się on niedostępny dla legalnych użytkowników. W przeciwieństwie do ataków, których celem jest kradzież danych, DDoS ma na celu zakłócenie działania usług online i wywołanie chaosu. Rosyjski kolektyw hakerski NoName, który przyznał się do odpowiedzialności za te ataki za pośrednictwem swojego kanału na Telegramie, jest znany z prorosyjskich poglądów i ataków wymierzonych w cele zachodnie. Motywacje grupy wydają się być polityczne, mające na celu destabilizację i zakłócenie funkcjonowania instytucji rządowych w krajach wspierających Ukrainę. Implikacje i reakcja. Powtarzające się ataki DDoS na belgijskie strony rządowe rodzą poważne obawy dotyczące cyberbezpieczeństwa infrastruktury krytycznej. Chociaż bezpośrednie szkody finansowe mogą być ograniczone, niedostępność kluczowych usług online może mieć znaczące konsekwencje dla obywateli, przedsiębiorstw i funkcjonowania rządu. Belgijskie władze z pewnością podejmują kroki w celu złagodzenia skutków tych ataków i wzmocnienia swoich systemów cyberbezpieczeństwa. Oczekuje się, że incydenty te przyspieszą inwestycje w infrastrukturę odporną na DDoS, a także zacieśnią współpracę międzynarodową w zakresie cyberbezpieczeństwa. Kontekst szerszy. Ataki na Belgię wpisują się w szerszy trend eskalacji cyberataków wymierzonych w kraje zachodnie, szczególnie w kontekście konfliktu na Ukrainie. Rosyjskie grupy hakerskie, zarówno państwowe, jak i niepaństwowe, coraz częściej wykorzystują cyberprzestrzeń jako narzędzie wojny hybrydowej, mające na celu sianie chaosu, destabilizację i wywieranie presji politycznej. Branża I T musi być świadoma rosnącego zagrożenia atakami DDoS i innych form cyberataków.
Firmy i organizacje powinny inwestować w solidne rozwiązania cyberbezpieczeństwa, w tym systemy wykrywania i łagodzenia DDoS, a także regularnie aktualizować swoje systemy i szkolić pracowników w zakresie cyberbezpieczeństwa.